Siema, siema, jestem rajot gplay, a to jest kolejny poniedziałek z mapą Lubelska Dolina V3.1. W tym odcinku kolejne złe wieści dla was, mianowicie złe, może lepsze niż było, ale dalej złe. W sensie, jak widzicie, mapa odzyskała swoje tekstury, już jest wszystko z nią dobrze. Dobrze, powiedzmy tak, że tekstury są. Ale mapa dalej jest u pewnej osoby, nie wiem, czy będę w ogóle mówić, ale w sumie to jest u takiego pewnego rolnika, tak po prostu powiem, który poprawia błędy, wyczyścił mi cały log, już jest wszystko w porządku, tylko problem został z ruchem ulicznym, ten ruch uliczny, prawdopodobnie muszę robić go od nowa, także szkoda. Ruch uliczny trzeba zrobić chyba od nowa i cały sklep. Niby nic, ale problem jest taki, że ciężko znaleźć w ogóle coś w tych plikach, bo jest tak nagwantwane i w ogóle wszystko, wiecie, mapa prób i błędów tak naprawdę, więc ciężko będzie coś zrobić. To jest save, na którym graliśmy wraz z Filipem na live, więc zapraszam was do zapisu, który był wczoraj opublikowany. Co jeszcze? Będę musiał od nowa wyrysować sobie o te krzaki. Krzaki, pokrzywy i tak dalej. Niby nic, tak? Prosta sprawa. Więc jeszcze na jakieś swoje poprawki muszę nanieść. Także co do tego, kiedy będzie mapa. Naprawdę nie wiem, nie piszcie tyle tych komentarzy, kiedy mapa, kiedy mapa, kiedy mapa. Bo naprawdę staram się nad tym, ciągle robię tą mapę, znaczy może inaczej, ciągle staram się nadzorować postępy nad mapą, bo ta osoba właśnie robi ją i już jest naprawdę coraz bliżej tego celu. Myślę, że w czwartek dostanę ją już tak na ostateczny termin, jeśli wszystko pójdzie dobrze, jeśli nie, więc znowu poczekam tydzień, co nie? Ale wiecie, nie chcę wam wydawać po prostu gówna i tak dalej. Czekaliście dużo na mapę Rafika, tak samo myślę, że poczekacie troszeczkę na moją mapę. Wiecie, że nie lubię wydawać późno mapę, ale tu jestem po prostu zmuszony do tego. Także chcę tę mapę dać na ModHuba, tak? Na mod contest, taki bla bla bla. I myślę, że ona musi być bezbłędna, żebyście grali na niej długi czas, co nie? Dlatego musicie poczekać chwilę i dać mi troszeczkę więcej czasu. Osoby, które mnie zrozumieją, a na pewno kilka takich będzie. Bardzo wam dziękuję. A te osoby, które po prostu piszą takie komentarze, proszę, żeby przestać i tak dalej. Także jak możecie, to rozsyłajcie ten film innym osobom, żeby wiedzieli po prostu, co się z mapą dzieje i tak dalej, bo ja ten film będę tak udostępniać wszędzie, żeby po prostu inni ludzie wiedzieli, co się z tym dzieje. Także cóż, w sumie to tyle. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że nie obrazicie się na mnie za to. Ale no, tak czy siak mapa po prostu musi być dokończona i musi być zrobiona konkretnie. Także bardzo wam dziękuję za uwagę, ja jestem rajot gplay. Widzimy się za tydzień z mapą Lubelska Dolina V3.1. Trzymajcie się, no i cześć.